Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce. Siemano, Mateusz Mściwujewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Oskar Wierzejski. Witam cię bardzo serdecznie.
Siemano.
Na razie chyba odpadasz z turnieju, co? W tym momencie jakby było, skończyło się losowanie.
A i tak walczę na gali, więc.
No to chyba ci bez różnicy, co? Chociaż turniej byłby spoko.
No spoko by był, no bo fajny skład jest, nie? I można się fajnie pokazać, a wygranie takiego turnieju to wiesz, już daje cię na górną półkę, nie? Tym bardziej z takim składem, nie?
Dobra. A jak to jest w ogóle? Ci, co odpadają we dwójkę, to nie walczą ze sobą? Czy jak?
Wiesz co, nie wiem jeszcze, jak to jest w końcu, czy oni w końcu walczą ze sobą i czekają później jakby wygrany tego, czy walczą osobną walkę i po prostu je... Powiem ci, że jeszcze to jest niedoprecyzowane chyba do końca, nie? Bo słyszałem dwie wersje.
A ty jak teraz przystępowałeś do tego programu, to z jakim nastawieniem? Że z tej racji, że jesteś to twój pierwszy program i w ogóle twoje wejście do Freak Fightów, to że będzie ciężko, żeby się dostać? Nie wychodziłeś z jakimś takim nastawieniem, że no, że chciałbyś, żebyś się w tym turnieju znalazł?
No, słuchaj, no ja podchodzę do tego tak, że no rozumiem to, że w sumie tak najmniej tam znany jestem z tego składu i akceptuję to, ale też próbowałem trochę zrobić rzeczy, żeby jednak podbić to.
No z Adrianem to się siostro podtymił.
No ale to on mnie tak uruchamia, to jest samograj, wiesz co, dałbyś mi go tu, to byśmy się p***li pewnie. Tam wtedy był za stołem, to nawet nie miałem jak podejść do niego, bo już mnie ochroniarz trzymał, wiesz.
Jak w ogóle ta wasza, ta historia, jak te ostatnie miesiące wyglądały? Bo ja pamiętam nawet, że...
Historia jest prosta, stary. Miał walczyć ze mną w grudniu, ja już robiłem wagę 7,7, nie wiem, jak ja bym to zrobił. I już nigdy nie będę robił takiej wagi 7,7, bo to jest niewykonalne.
Ile zbiłeś?
No tak z 86,7 już ważyłem, tak 87 już ważyłem pod to, nie?
To jeszcze trochę, 10.
No a zrzucałem z 95 prawie, nie? No.
Ciężko było.
No co, no proste, no się i tu nie ma co gadać, wiesz, ja nie mam co kłamać w ogóle najlepsze jest to, że on gadał przez ten, do tej pory, przez ten cały okres naszego konfliktu, że ja się jego boję czy coś. Tu mnie na narodowy wyzywał w Open, zobaczył mnie, 7,7, nie, on tylko 7,7, nawet 80 mu nie pasowało, chciałem już zbliżyć się do tej 8,4, żeby było to 80, 81 chociaż, nie? Nie, co ty, nie ma opcji. Na wszystko się zgodziłem, czego on chciał, protokoły, jakieś inne jego wymysły, spoko. No i co? I finalnie rozbiło się o to, o wynagrodzenie jego, ale ja wiem, jaka jest historia z tym wynagrodzeniem, bo on dużo lepszą miał ofertę na początku, mógł ją brać, przynajmniej by dobre pieniądze zrobił, ale później mu zjechali, bo już wyjechali na niego lachę wszyscy, nie?
No dawno Adriana nie było tutaj z nami w ogóle.
No bo każdego ma w tak naprawdę, no to jest szkodnik.
No ale no to jak tak mówisz, no to chciałbyś z nim tego pojedynku, czy nie?
No spoko, jeżeli taką ofertę bym dostał, spoko, ale nie na takich warunkach, jaką proponuję, bo on w ogóle się uważa za kogo, nie?
Mhm.
Ja w ogóle myślę, że też by inaczej tutaj ludzie trochę głosowali, jakby większa ilość z nich zobaczyła twoje pojedynki. Bo ja nawet ostatnio jak widziałem ten pojedynek na bandzie, no to widać po tobie, no, że ty w stójce pięściarską, no to jesteś level wyżej pewnie od niektórych tutaj zawodników. I myślę, że po pierwszym twoim pojedynku już tutaj by inaczej ten rozkład sił by wyglądał.
Wiesz co, no bardzo możliwe, nie? Ja na tej bandzie tak trochę zawalczyłem, jakbym był spuszczony z łańcucha, nie? To dużo osób powiedziało i tak się też czułem, bo dawno nie walczyłem, nie? I też taka moja złość, ta, można powiedzieć, freakowa, bo też to była taka złość właśnie, żeby pokazać tej Polańskiej, że z kim on do czynienia, nie?
Czyli to było bardziej tak, że wychodzisz do przeciwnika i się o Adrianie.
I tak, rozp***ć go i dać mu statement, ale chyba przesadziłem, bo jak to zobaczył, to nagle już w ogóle warunki zmienił na jeszcze niższą wagę i w ogóle...
Czyli po tym pojedynku na bandzie warunki z waszego pojedynku się zmieniły, tak?
No, nie, warunki się zmieniły przy negocjacjach jakby. On cały czas coś dokładał, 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 dlatego ja memy wrzucałem, że jaka wymówka wariacie, bo to cały czas wymówki, wymówki. Ja to wszystko akceptowaliśmy, akceptowaliśmy i była cisza, cisza, cisza. No i on w listopadzie odmówił tej walki na tym freaku, bo to freak był w grudniu, nie?
Tak, no.
No, no.
Nie, w grudniu był Fame 23, a Freak był w październiku.
No to on nie na freaka, tylko na grudzień odmówił, nie?
Na grudzień. Ale to się chyba nie kończy, no po takim telefonie, no to <laughs> jednak, no to trzeba skończyć, nie?
No spoko, możemy ektazji z tym, z Denisem pod budką z kebabem. A później se na kebaba pójdzie.
Ale to pod budką to nie będzie, wiesz, widzowie nie obejrzą, to my musimy to oglądać, nie?
No wiadomo, no Polańska musi zarobić, nie? Bo on nie ma na życie, to musi jakoś zarobić. Jego jedyny dochód to jest żulenie jakichś giftów z TikToka i dziękowanie za czapeczki, więc...
Tapujesz? Na live'ie?
Człowieku. Dla mnie to...
A wyobraź sobie, że są ludzie, którzy tam siedzą i serio tam tapują.
Są ludzie, którzy są uzależnieni od tego i mają swoich jakichś ulubionych twórców i im całe swoje pieniądze wysyłają, człowieku.
Powolone uniwersum.
Człowieku, moja koleżanka ma jakiegoś typa, co jeździ na tirach i wysyła parę tysięcy w ciągu miesiąca. Ja wiem, że tam jest przelicznik taki, że tam 1/3 chyba dostajesz tego, albo 1/4 tych pieniędzy. A gościu całą wypłatę, żeby laska mu podziękowała.
Tak.
Dzięki.
To jest powolone uniwersum.
No, ale on też tak robi. To jest właśnie TikTokowa.
Dobra, ale on zarabia, tak? A ktoś wysyła to pieniądze.
No, ja nie wiem, kto wspiera tego w ogóle. On w ogóle powinien być zbanowany, mieć bana na social media, na wszystko, nie? To jest gościu, który się zatrzymał w rozwoju w 2018, 19, czekaj, w 2019 taki pik chyba był tych freaków, czy 20?
No, później troszeczkę, później 20, 21, coś takiego.
No to 20, 21. No to on się jakoś zatrzymał w rozwoju na tym etapie i tak się zatrzymało. Adrian dalej myśli, że jest gwiazdą i że wszyscy muszą się układać pod niego, nie?
No dobra, ale na razie to wiesz, ta walka jest daleko. Na razie to jeszcze możliwe, że będziesz w turnieju walczył.
Daleko jest, bo Adrian na tuk-tuku jeździ na Ladyboyach.
No to może tam z Hubertem będzie jeździł, bo tam Hubert też w Tajlandii jest.
O, no może się spotkają i nagrają odpowiedź nam.
Tylko nie na tuk-tuku, gdzieś indziej.
Może nam nagrają odpowiedź z tuk-tuka.
O, ej, teraz mogą nagrywać od razu.
Z tuk-tuka to nagrajcie.
Turniej, słuchaj, jak ty w ogóle rozkładasz swoje szanse w takim turnieju? No bo nie oszukujmy się, pierwszy pojedynek też ciekawe, jakby to na ciebie to zadziałało, to wszystko, cała otoczka tego wszystkiego, tego fejmu i w ogóle walka w MMA też w ogóle, znaczy MMA, no tam 15 sekund takie okrojone, co nie?
Takie okrojone MMA, nie?
Właśnie myślisz, że byłbyś dużym faworytem tego turnieju?
Nie wiem, czy byłbym. Na pewno bym nie był wśród ludzi faworytem, bo tak jak mówiłeś, dużo osób nie widziało mnie, nie oglądało moich pojedynków, to od razu stawiałem tam na kogoś. Mi na przykład tak szczerze się znudziły te same mordy oglądanie i chciałbym zobaczyć kogoś nowego w freakach i dlatego też tak nas zbierają, tu Malichę, tu mnie, wiesz co, tu Halmana.
No trzeba próbować, trzeba próbować.
No trzeba próbować, bo ludzie już tym żygają, ja też już trochę żygam, tym i powiem ci, nawet dzisiaj tak siedziałem i trochę mnie to nie, że męczyło, tylko tak, już sobie myślałem, jak co ci ludzie mają nowego oglądać, jak oglądają cały czas tych samych ludzi cały czas. Na pewno zniechęcają ludzi do siebie tym właśnie takimi samymi postaciami, te same zestawienia, ten z tym, zaraz ten z tym, zaraz ten z tym, wiesz co, i to jest takie ten z tym, tu rewanż, zaraz tu coś i ten turniej jest spoko opcją, nie?
No jest spoko, no bo tutaj mogą wyjść takie nieoczywiste zestawienia, które bym nawet nie pomyślał, wiesz, no jakbym na przykład, nie wiem, zaraz dał Denisa i wylosował Marcina Wrzoska, no bym nigdy nie pomyślał, żeby ich zestawić tak osobno, co nie?
No i to jest takie dziwne zestawienie do typowania, bo tu masz przewagę jednak dużej wagi, szaleństwa takiego, a tu masz jakiegoś gościa takiego no, zawodowca ułożonego bardzo.
Gościa zawodowca.
Chociaż mi się wydaje, że Marcin by na miękko zrobił Denisa i to, wiesz, po prostu swoim doświadczeniem, nie?
A ty byś na miękko wszystkich zrobił w boksie?
W boksie?
Mhm.
No na pewno nie.
Mhm. Każdego w turnieju.
Myślę, że tak. No myślę, że tak, myślę, że tak. Dlatego proponowałem Labrygasowi walkę, on tam że mnie nie zna i w ogóle, no spoko, no. Ale tak siedzi, w sensie siedzi, dzwoni i gada, że tam ludzie, albo nagrywa te relacje, że ludzie z turnieju się go i tak dalej. Kurwa, ja nawet nie wiedziałem, że on walczy, ma walczyć w ogóle na tej gali, dopiero go dzisiaj na zdjęciach zobaczyłem, ja dlatego się zdziwiłem, że on w ogóle jest tutaj, nie?
No chyba wszyscy się zdziwili.
No i dlatego też moja propozycja była o boksie w małych rękawicach, w piąstkówkach, bo tak, dyscyplina jest po mojej stronie, a po jego stronie jest siła, te gabaryty i tak dalej, nie? I to jest, myślę, fajne do oglądnięcia i też tu dużo osób mi na backstage'u powiedziało, że zestawienie.
Fajne zestawienie. No tylko wiesz, na razie myślę, że musisz jeszcze stoczyć jakiś pojedynek teraz, no bo Denis to wiesz.
No, duży ogr kontra ja, nie? No fajnie by było, nie? Fajnie by było, spoko.
No czekamy na pojedynek z Adrianem, zobaczymy, jak to się potoczy.
Z tym to nigdy pewnie nie dojdzie, to jest
Może turniej. Może na TMMA w końcu dojdzie do tego pojedynku.
MMA, ale nie w tej wadze śmiesznej, bo
A ty w ogóle jak z tym twoim MMA?
z moim MMA?
Trenujesz?
Trenuję.
Od kiedy? Bo już wiem, że tam do przymierzania do frików to już jest od jakiegoś dłuższego czasu.
No dlatego od tamtej pory trenuję. Miałem chwilę przerwy tam z 2-3 miesiące jakieś takie, a tak to chodzę na treningi, nie?
Okej, no czyli już dłuższy czas na pewno ten.
Umiem się obronić przed wejściem, umiem kopać, o dziwo, umiem kopać.
Ciężko było?
Nie, nie. Ja kiedyś kopałem, chodziłem na... Ja różne sporty walki za dzieciaka trenowałem.
I ogólnie tak ja szybko łapię takie rzeczy, nie? Może z parterem gorzej jest, że tam z łapaniem niektórych technik czy coś, ale żeby się obronić, przytrzymać czy coś, potrafię takie rzeczy zrobić, nie?
No dobra, zobaczymy, jak to będzie jutro, wyniki. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dzięki.